Czyli będzie chłodniej. Małgosia Kukuła dołączyła. Dzień dobry, Małgosiu, witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Na początek oczywiście reprezentacja, bo mamy za co dziękować, prawda?
Ale oczywiście, ale zostało tyle fajnych emocji. Dobrze, że ten mecz na koniec był taki dobry w pierwszej połowie.
I piękne zdjęcia, prawda? Widziałaś ten moment wzruszenia, Wojtek Szczęsny i jego syn?
I piękny. Tak, tak, tak.
Będziemy to wszystko pokazywać. Małgosia Kukuła, zapraszam.
Myślę, że nie jeden się wzruszył. My też, prawda?
Tak, tak.
Reprezentacja Polski żegna się z Mistrzostwami Świata w Katarze. Choć biało-czerwoni przegrali jeden do trzech z Francuzami, to do kraju wrócą z podniesionym czołem. Mecz z obrońcami tytułu udowodnił bowiem, że potrafią nie tylko przeszkadzać rywalom, ale również grać ofensywnie i efektownie. I to jest piękne, że się angażują, bo ich głos jest bardzo mocno słyszalny.
Ba to prawda i piękne to wyróżnienie, bardzo fajne te, te słowa i prawdziwe, tak. U nas więcej takich. Gosiu, mówiłam o tym wzruszeniu, to pokazujemy to zdjęcie, prawda?
Pokażmy.
Tak, no chwyta za serce. Zobaczmy, to jest Wojciech Szczęsny i to zdjęcie z jego małym synkiem, którego ten człowiek, ten po prostu mistrz polskiego mundialu tam w Katarze pociesza po tym wyniku, czyli po przegranej z najlepszą drużyną świata, czyli z mistrzami, z Francją. No to też świadczy o wielkości tego człowieka.
Ale ten synek naprawdę może być dumny ze swojego taty po tym mundialu i on to zapamięta.
No jasne.
Pewnie zapamięta.
Jasne, że taka. Jak nie, to to zdjęcie mu to przypomni. Zapamięta. Oczywiście, że zapamięta. Panie Wojtku, ile pan nam wzruszenia dał w tym mundialu? Bardzo, bardzo dziękujemy. Jeszcze jedno, bo skoro wcześniej, przed mundialem słyszeliśmy o tym, że Wojciech Szczęsny to w ogóle już po tych rozgrywkach może żegnać się, to nie. Proszę się nie żegnać. Nawet w tak pięknym stylu. Nie, nie, nie. My chcemy
Nie, piękna klasa, piękną klasę pan pokazał, więc tak trzymać i kontynuować.
kontynuować, koniecznie.
Koniecznie.
Kontynuować będzie również Małgosia Kukuła, która wróci do Państwa za siedemnaście minut.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Zastanawiamy się nad tym, jak od szesnastej, gdy jest ciemno, dotrwać do dwudziestej pierwszej.
Jak żyć od szesnastej do rana?
Jak żyć od szesnastej? Ale teraz będą dobre informacje, prawda?
Kreciki.
Po trzydziestu sześciu latach znaleźliśmy się w miejscu, o którym marzyliśmy.
To dobre jak dobra, wracamy do domu.
Agnieszka Cegielska mówiła niedawno, no tak, ale Agnieszka Cegielska mówiła niedawno, za mojego życia coś takiego się nie wydarzyło, więc
No bo wiesz, tam muszę doliczyć te parę lat jeszcze, ale tego nie pamiętam.
o tam.
<laughs> Tak, mundialów nie pamiętam.
Proszę bardzo. Najnowsze informacje od Małgosi Kukuły.
Zapraszam. Reprezentacja Polski żegna się z Mistrzostwami Świata w Katarze, ale koniec mundialu pozostawił pytanie o przyszłość w kadrze Roberta Lewandowskiego. Spekulacje nasiliły...
No proszę bardzo, to tylu twardzieli i miękkie serca, wszyscy, którzy tam byli.
Tak.
Niezły zlot.
To nie moja zasługa, mówi jeden z moto Mikołajów. To zasługa elfów.
No właśnie, dokładnie, dokładnie.
Te prezenty dla dzieci.
Super informacja na koniec tego serwisu. Małgosia Kukuła, Małgosiu, bardzo dziękuję. To teraz eksperyment będzie, tak, do zobaczenia o siódmej.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Popatrzmy na to. Jest i ona, niech barwy państwa nie mylą na granatowe, ale mówi o biało-czerwonych. <laughs> Małgosia Kukuła.
Powie, powie.
Proszę bardzo.
Takie informacje na koniec serwisu od Małgosi Kukuły. Małgosiu, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się o godzinie ósmej, a my już teraz o temacie, od którego ty zaczęłaś, czyli o Polakach, o biało-czerwonych, bo mamy swoich wysłanników tam w Katarze. Jesteśmy w pełnym składzie. Małgosia Kukuła, która z Państwem zostaje, ja Państwu serdecznie dziękuję. Zobaczymy się w strefie kibica, a tutaj na tym miejscu Łukasz Jedliński. Lada moment. Dobrego dnia.
Reprezentacja Polski żegna się z Mistrzostwami Świata w Katarze, choć biało-czerwoni przegrali jeden do trzech z Francuzami, to do kraju wrócą z podniesionym czołem. Mecz z obrońcami tytułu udowodnił bowiem, że potrafią nie tylko przeszkadzać rywalom, ale również grać ofensywnie i efektownie. W rozmowie Piaseckiego występ polskich zawodników oceniał były trener kadry narodowej Andrzej Strejlau. No bardzo energiczne. <laughs> Dzięki.
To właśnie... Cześć Małgo Małgosiu, witam Państwa bardzo serdecznie. Łukasz Jedliński. To teraz zobaczyliśmy te pandy w trybie energicznym?
No podobno, że latem są bardziej ospałe, leniwe i tak dalej.
No, no, tak, słyszałem, rzeczywiście, to mnóstwo energii.
Jak, jak nasze niedźwiedzie mnie ma.
Mnóstwo energii zimą, tak. Dzięki wielkie, że przywitałaś mnie takimi oto pandami.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jestem ciekaw, co pokażesz o ósmej trzydzieści na koniec serwisu.
Sama jestem ciekawa.
Dzięki zatem raz jeszcze.
Do zobaczenia.
No ale co ty, tego strachu Francuzów nie, nie
Nie, nie widziałam
Nie, ja nie
dostrzegłaś?
takiego
wiem, ale
Jaki ty mecz
Aga, no.
ja wierzę Małgosi.
oglądałaś? Ja też wierzę Małgosi.
Właśnie.
Zawsze wierzę Małgosi.
Tak.
Nawet wtedy, gdy mówi, że Francuzi się nas
Ale wiesz, myślę
Nas
bali.
o tym, że, że to tylko kobieta może coś takiego nie.
bali. Oj, tam
Eee, wielu kibiców tak na pewno mówiło po pierwszej połowie, wiesz?
Dobra.
No może nie po pierwszej, bo tam dostaliśmy bramkę do szatni.
Ale po jakichś fragmentach.
Po czterdziestu minutach.
Po czterdziestu, no.
To na pewno takie opinie się pojawiały, nie tylko Małgosi, ale tobie wierzę.
Super. Wierzysz. Bardzo się, bardzo się.
ósma trzydzieści jeden, czas na serwis. Sforsować. A propos tego, co powiedziałaś, że Francuzi się nas bali, chciałem jeszcze nawiązać do tych słów. Słuchaj, bo mam ważne...
Naprawdę to będzie taki leitmotiv teraz?
Może być, wiesz, do końca poranka może być, bo mam pytanie, czy ty masz znajomych wśród Czechów?
No nie, nie.
Nie, no szkoda. A no to może poznasz kogoś, dowiesz się, czy Czesi się też nas boją, bo moja droga, dwudziestego czwartego marca w przyszłym roku gramy z Czechami, jeśli chodzi o eliminację do Mistrzostw Europy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
No to... No. Aha.
Będą się nas bać, czy nie?
No niech drżą już.
Już teraz się mogą bać.
Niech drżą.
No, czyli nie masz znajomych, nie masz znajomych, ale stwierdzasz, że Czesi mogą się nas już teraz obawiać.
Dokładnie.
Czekamy na kolejne wieści z innych obozów naszych rywali. Małgorzata Kukuła, masz zaproszenie do strefy kibica. Tak już w ciemno.
Super. Za rok. Za cztery lata na mundial.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym, bo awansujemy do Euro na pewno. No,
Jesteś pewny? Wszyscy będą się nas bać.
czy jestem pewny? Jestem pewny, tak.
A, okej, dobra.
Awansujemy, awansujemy.
To do zobaczenia za rok.
O mundialu jeszcze nie rozmawiamy, bo chodzi o radość z gry. Tej jeszcze nie ma, może będzie. Wtedy pogadamy.
Zobaczymy, kto będzie grał wtedy za cztery lata, jeśli się dostaniemy.
To ja już odhaczam. Francuzi się nas boją, Czesi również. Małgorzata Kukuła do was wróci, do Państwa wróci o godzinie dziewiątej.
Nie masz litości, panie.
Dzięki, do zobaczenia. Mamy ze trzydzieści sekund na pogodę.
Całe trzydzieści, no dobrze. To wyszukujemy tych miejsc, gdzie...
No i proszę, punktualnie Małgorzata Kukuła, dziewiąta trzydzieści, czas na serwis.
Zapraszam.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Gratulujemy nominowanym wszystkim.
Tak. I liczymy na kolejne nominacje.
Otóż to, liczymy na kolejne nominacje, no i ostatecznie liczymy na nagrody dla naszych dziennikarzy. Jakościowe dziennikarstwo jest w cenie i jest nagradzane. Trzymamy kciuki bardzo mocno.
Oczywiście.
A czy możemy jeszcze raz zobaczyć Jonathana? To takie pytanie do reżyserki, bo chciałem powiedzieć, że jak na...
O tym żółwiu.
Tak, tak, tak. Jak te, jak na...
Tak, ja widziałam, że byłeś bardzo zainteresowany.
Bardzo, bo jak na sto dziewięćdziesięciolatka, to trzyma się całkiem, o proszę, całkiem nieźle się trzyma.
Całkiem?
No nie dałbym mu stu dziewięćdziesięciu lat.
No ja też nie, ja też nie. Mówię, tak sobie pomyślałam, jak, jak przygotowywałam ten materiał, że naprawdę no, długiego życia dla nas wszystkich. Naprawdę, wszystkim takiego życzę.
Słuchaj, nie, wiesz co, ja, ja to najwyżej bym mu dał tak ze sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, ale, ale sto dziewięćdziesiąt nie.
A słuchaj, ani jednej zmarszczki, <laughs> czy, czy jednak są? Nie, nie widzę z tej odległości.
<laughs> Właśnie, no jakieś tam są, jakieś są.
No są, są, no dobra, no ale jak na sto dziewięćdziesiąt lat, no to jednak całkiem, całkiem.
Ale wiesz, apetyt jest, pewnie się nie przemęczał w życiu.
Może żółwie w ogóle mają zmarszczki od samego początku, nie? Nie wiem, nie.
No, no możliwe, możliwe, no świetnie się trzyma.
No dobra, nieważne.
Jak najwięcej lat Jonathanowi życzymy.
Tak.
Małgorzata Kukuła przedstawiała te informacje.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie. Widzimy się jutro o poranku?
Zobaczymy.
A, widzisz, dobra, dobra. Sprawdzę w grafiku i powiem naszym widzom. <laughs> Dzięki, Małgosiu.
Dziękuję bardzo.
Dobrego dnia, do widzenia. Yy, co teraz? Teraz pogoda u nas.